Siemanko ludziska, z tej strony Mały Junior. Dzisiaj nagrywamy taki odcineczek i dzisiaj nagrywamy 3 gry na nudny tydzień, no bo teraz tygodnie będą nudne i będziecie musieli odrabiać lekcje. W sumie nie będą nudne, bo będziecie odrabiać lekcje czy coś. Dobra, nie wiem, czy chodzicie do szkoły, ale ja tak, więc zaczynamy. Pierwsza nasza gierka to Stick Hero. I chodzi w niej o to, że jesteśmy takim ziomkiem z bandaną na głowie i musimy zbierać czereśnie. Nie wiem, co to są wisienki. Ups, czekaj. Myślałem, że kliknąłem szare. Sorka. Już jestem. No i gramy. Tutaj chodzi o to, że jesteśmy takim ziomkiem z bandanką. Chyba to już mówiłem. Tak, mówiłem. I musimy tutaj budować sobie platformy i przechodzić na następny, tak jakby powiem, szczebelek i przejść na następną platformę i tak dalej. I tutaj pobijamy rekordy, to jest taka gra na chwilę i ona jest od Ketchupa. Dzisiaj będą dwie gry od Ketchupa, czyli ta i jeszcze jedna. Spróbuję pobić mój rekord, ale chyba mi się nie uda. O, perfekcyjnie teraz było. A i musimy właśnie w tą czerwoną kropkę trafić. I pokażę wam inną grę. Patrzcie, tutaj mamy takie coś, że rozwalamy arbuzy. Patrzcie. Hatyż. Jak właśnie uderzymy o drugą platformę, to będzie źle. Czekajcie. Spróbuję kupić tutaj. Aha, 25 akurat mam. No to mamy takiego gostka. Możemy sobie nim grać. No to chyba wam już wszystko pokazałem, o co chodzi w tej gierce. No to przechodzimy do następnej gierki. Następna nasza gierka to Rider, też od Ketchupa. I ta gierka jest troszkę stara, ale mi się podoba i nagrałem dlatego, bo mi się podoba. Nie wiem, czy wam się jeszcze podoba, bo to gry od Ketchupa są takie w sumie na kilka dni, bo po kilku dniach się nudzą. Ale gierki robi fajny Ketchup, robi gry. I w tej gierce chodzi o to, że jeździmy sobie takim autkiem. To autko jest, losowałem sobie je i mogę sobie właśnie wylosować. Tutaj mamy różne zadania i musimy je wykonywać. Na przykład, nie wiem, zrobić 5 obrotów I przewrócić się. No to taki przykład dałem. I patrzcie, są pojazdy na przykład. Patrzcie, zaczynając od zwykłych, kończąc na specjalnych chyba, jak się nie mylę. Tu jest taki motor. Patrzcie, ja wam pokażę wszystkie, które mam. Kurde, nie chcę się przewijać, o. Jakby kogoś interesowało to. Digi, Zario i Flint. O, i tak jeszcze. Z epickich mam tego Bata. On jest dobry. Specjalny to jest Deorena. Sorry, nie umiem tego czytać. Skate. Spiri, dobra. Nie wiem, nie umiem tego czytać. Tutaj patrzcie, takie mam ze specjalnych, a sekretnego nie mam ani jednego. A i jeszcze, sorka, nie pokazałem jednego. Mamy tutaj właśnie takie motywy. Włączę wszystkie, żeby wam pokazać. I wezmę tutaj tego mojego epickiego bata. O, jedziemy. I to dosłownie jedziemy. Z giereczką. Wow. Mój rekord to jest chyba 15. Pewnie już widzieliście, ale ja nie patrzyłem. Jak powiedziałem 15, to sorry, bo mój rekord to jest 50 coś. Pomyliło mi się. A i słyszałem, że ma wyjść Akta 2. I czekajcie, zdobądź w trakcie rundy 50 punktów. To spróbujemy. I słyszałem, że ma wyjść Akta 2, więc możecie napisać, co o tym sądzicie. I czy chcecie o tym odcinek, bo mogę nagrać o tym, jak sobie gadam o tym Akta 2. I to ma wyjść w życie i jak nie chcecie, żeby weszło Akta 2, możecie napisać pod komentarzach hashtag stop Akta 2. Możecie napisać. Może to nic nie da pewnie, ale możecie napisać. Dobra, raczej mi nie wyjdzie, żebym przeszedł to. Teraz się zabiję, o. I zobaczymy, co mam tutaj. Uwaga. Epickie, kurde. Tak! Jest jakiś klaw. Co to jest? Zobaczymy sobie. Ej, czekajcie. Jak na tym się jeździ dziwnie. Wow!
Mój bat jest chyba lepszy. Chyba, ale nie wiem. Czekajcie. Wow! Ej, dobrze to jeździ. Super. Nie no, spoko autko. Dobra. Jeszcze pojeżdżę raz, spróbuję pobić ten rekord, ale to mi chyba nie wyjdzie. I jak nie wyjdzie. Dobra, no to przechodzimy do następnej gierki. Nasza następna gierka to Bloop Go. Chodzi w niej o to, że jesteśmy... Dobra, zaraz wam wytłumaczę. Mamy tutaj takie postacie różne. Zagramy sobie moją ulubiona, to jest ta, ale zagramy sobie... Dobra, zagramy sobie albo Spider-Manem. Ta gierka jest fajna, bo tutaj się ścigamy i musimy... W sumie sterowanie tej gierki jest proste i musimy tylko po prostu dotykać palcem ekran i to wszystko. I musimy na przykład klikać jeszcze tutaj w tą pajęczynkę, jak widzicie, żeby na przykład kogoś ukatrupić, hehe. No i w tej gierce chodzi, że ścigamy się z ludźmi. A nie, to sorry. Ja nie wiedziałem, że to nie jest z ludźmi, bo gram teraz offline i nie gram z ludźmi. Ale chyba to jest, można grać online, nie wiem, ale chyba tak. Chyba, bo nie wiem, czy na pewno. Czekajcie, ja otworzę sobie to jajko, zobaczę, co będzie. Dobra, jednak nie otworzyłem, ale... Aha. To potrzeba internetu, to czekajcie. Wyjdę i wejdę do tej gierki i spróbuję. Dobra, jestem znowu i teraz sobie otworzymy to. O, gemy dostałem. I za gemy można na przykład kupować takie coś, jakieś extra jump, ale ja nie kupuję chyba. Albo jajko może? Dobra, kupuję jajko. Aha, do Spiderka dostałem takie boosty jakby, że można podskoczyć, o, ale zagramy tym i zaraz pokażę wam na Spiderze, jak to wygląda.
Gościu się nazywa No Shoes, nie ma butów. Kurde, co ja robię? Zapatrzyłem się. Ja pinkole, jaki typ. Nie. No właśnie, i takie coś zabija. No, prawie. Naprawdę tak mi mało zabrakło, żeby... No, jestem pierwszy. Może uda mi się być pierwszym. Ja pinkole. Nie. Kurde, chciałem być pierwszy. W sumie to jest cała gierka. O to w niej chodzi, więc mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Cześć.